22 lata, pochodzenie głęboka wieś. Pierwszy miesiąc w Warszawie, pierwszy raz w większym mieście. Zderzenie z rzeczywistością, level dla ciebie pewnie 12, ale dla mnie wyjebało ponad skalę. Szybka lepa na ryj, trzeba cwaniaczyć. Pierwsza praca w outlecie. Jestem dobry, poczciwy chłop ze wsi, to właściciel mi ufa. Wiadomo, za głupi jestem na przekręt. Warszawiaków dawno pogonił, zatrudnia tylko słoiki. Dziś sam na sklepie, szef się zmył. Ponoć jakiś przemarsz i się boi tu siedzieć. Widział marsze BLM, a teraz nie będzie lepiej. Dzień zaczął się spokojnie. Młoda siksa, staruszka z wnuczkiem i kobitka w ciąży. Rozkładam nową dostawę. Brakuje mi wieszaków. Obsługuję wszystkich i wychodzę. Nie zamykam sklepu na klucz, no bo ufam ludziom. Szczęście level 100, zero kradzieży. Idę do sklepu obok po wieszaki. Ten sam właściciel. Dają mi bez gadania. Wracam z pełnym pudłem. Zaczęło się. Puste ulice zaroiły się od ludzi. Jak w filmach o zombie. Bezpiecznie sobie spacerujesz deptakiem, a nagle ocie chuj! Horda stała skitrana za winklem. Oblegają mnie dziwnie wyglądający ludzie. Są ubrani w kolekcję zaawansowana prostytucja lata 70. Bronx. Chyba poprawnie to wymówiłem. Ja pierdolę. To dla mnie za dużo. Szybko kitram się do sklepu, ale obskakują mnie dwa indywidua. Kobiety, ale każą tytułować się osobami pod groźbą uszczerbku na zdrowiu. Przytakuję. Jesteś za aborcją? Pyta pierwsza. Ocie chuj, teraz rozumiem. Marsz aborcjonistek. Dlatego na mieście wieje chujem. Jestem czy nie? Sam nie wiem. Żyję, kocham swoje życie, a wiem, że kiedyś matka chciała mnie wyskrobać. Na szczęście uratował mnie ojciec z proboszczem i kółkiem różańcowym. Stara Borkowska sama odebrała poród. Matkę powiesili za domem parafialnym. Może to dobrze, nie będzie więcej mordować. Dwie baby, tfu, osoby wlepiają we mnie ślepia. Jestem, wyskrobać wszystkich, krzyczał spanikowany. Osoby uśmiechają się. Jedna z nich widzi, co niosę. O, przygotowałeś specjalnie symbol naszego marszu, jak miło. Widać, że swój chłop. Ta, poluzowuję kołnierz koszuli. Spociłem się jak świnia, albo bardzo gruba feministka. Myślę szybko. Wawa, jedno latte w Starbucksie z dwie dychy kosztuje. Chuj, na jedną kartę gram. 25 zł za symbol aborcji. Za naszą i waszą sprawę, dodają przezornie. Osoby. Krzyczę na cały głos, unosząc wieszak. Wściekły tłum podłapuje hasło. Rozlega się bluźniercze wycie. Kogoś pogryziono. W górę wystrzeliły ręce z wieszakami, a ci, co ich nie mają, chcą mieć, więc biegną do mnie. Pudło wieszaków zeszło na pniu. Jestem zamożny, ale ciągle mi mało. Czas zmienić majątek w małą fortunę, jak mawiał Grek lepkie rączki. Ze sklepów znoszą wszystkie wieszaki, jakie się da. Ciuchy wypierdalam do kartonów. Niech się tym martwi jutrzejsza zmiana. Sprzedają na ulicę, słuchając tego nowoczesnego pierdolenia. Moje ciało, mój wybór, krzyczy jakaś kobieta. Ta, to dlaczego wybrałaś, by być opasłą świnią? Myślę i wciskam jej dwa wieszaki. Ktoś niesie transparent z Maćkiem z klanu i podpisem. A gdybyś miała urodzić Downa? Nie odpowiada, a sugeruje odpowiedź. A to sprytna kur...
Osoba. Maciek robi majątek i zna go cała Polska. Ten down jest wart tyle, co cały ten przemarsz. Poza tym niepełnosprawni też mają prawo do życia. Rzucam w nią wieszakiem. Proszę, gratis, krzyczę. Trafiam ją w oko. Przepraszam, choć w duchu tak miało być. Baba krzyczy i zalewa się krwią. Wypływa jej oko. Czuję się tak jak instant karma. Dokonałem częściowej aborcji na jej oku, więc nikt mnie nie obwinia. Obok mnie znikąd pojawili się reporterzy. Jakaś młoda kobieta z zielonymi włosami, całkiem ładna, opowiada, że są grupy, w których aborcja to złe tajemnicze doświadczenie, z którym pójdzie się do grobu. A ona wywodzi się z inteligenckich środowisk. Ta, te same środowiska wpierdalają najdroższą kawę świata z ziaren wysranych przez małpę. Inna inteligentka się wpierdoliła i mówi, że aborcja z łaciny to poronienie. A to może być samoistne, wywołane lub przy porodzie. A one wywołują, więc spoko. Cytuję słowo w słowo. Noż kurw. Aż mam ochotę włożyć jej rozgrzany pogrzebacz w odbyt i poprosić, by sobie to na łacinę przełożyła. Jak jest po łacinie, to spoko. LOL, XD, OMG, ROTFL. Spuszczają się nad aborcją z taką lekkością, jakby chodziło o kupno landrynek. Boże, ja przy wyborze landrynek mam większe trudności. Tyle smaków. Kolejne transparenty głoszą: nigdy nie będziesz szła sama. Jakaś dziewczyna mdleje w tym tłumie. Zadeptują ją. Rozlega się pisk. Rzucam się biegiem do zaułka. Poznaję ją. To kobieta w ciąży, która była tego ranka w moim sklepie. Otoczyły ją cztery osoby z wieszakami. Każą jej wyskrobać bękarta. Mówią, że to dla jej dobra. Ślinią się. Trochę za bardzo wzięły sobie tę akcję do serca. Wciskam się między nich i wkładam kobiecie wieszak do ręki. To moja kuzynka, tłumaczę. Właśnie szła do domu się skrobać, ale zapomniała wieszaka. Uspokajam ich i posyłam im swój najbardziej urzekający uśmiech. Czaruś level 100. Odeszli. Odwracam się do kobiety i szepczę konspiracyjnie. Czy cię do reszty popierdoliło? Wiesz kim, czym oni są? Poprawiam się na wypadek, gdyby ktoś mnie podsłuchiwał. Tłum obrzucił stojący obok kościół kamieniami i butelkami, krzycząc, że skończył się czas dyskryminacji i przemocy. Pobili księdza i dwie zakonnice. Najpierw upewniły się, czy nie można ich było wyskrobać. Wyniesiono w górę lokalnego polityka. Skanduje. Jestem z wami, ludzie. Kim oni są, by oceniać nasze życiowe wybory? Kogo obchodzi, co robimy z naszymi płodami? To nasz wybór. Kogo obchodzi, ile nakradłem? To mój wybór. Przyklaskują mu. Niestety debil zapomniał, że wybory podlegają ocenie, a przed chwilą wyzywali swoich przeciwników od jebanych katolików i zaściankowców. Tolerancja level hipokryzja. Co to jest, że rodzicielstwo w tym chorym kraju jest tak gloryfikowane? Przebąkuje ktoś. To tylko płód, a nie człowiek. Krzyczy ktoś inny. Ta. Bakteria na Marsie to życie, ale serduszko bijące w brzuchu matki już nie. Ja pierdolę. Jakieś wychodzone indywiduum obcięte na chłopczycę, ciekawe jak oni nazywają tę fryzurę, krzyczy. Gdyby mężczyźni rodzili dzieci, to aborcja byłaby dostępna w bankomacie. Z drugiej strony tłumu krzyczy ktoś inny. Ty idiotko! Przecież mężczyźni też rodzą dzieci. Ja pierdolę, ale rzeź. Napierdalają się między sobą bez pardonu. ONR-owcy mogą się tylko uczyć. I nie ma, że kobiet się nie bije. Tu nie ma kobiet, nie ma mężczyzn. Jest tylko niczym nieskrępowana przemoc. I chaos. Jak w Biblii. Ale tam przynajmniej się wszystko jakoś poukładało. Na chodniku obok jakaś mniejsza grupa chyba nie ogarnęła, co się dzieje i zaczęła się ruchać. Za dużo, za dużo. Obok mnie przelatuje cegłówka. Nad nami krążą policyjne helikoptery. Kurwa, jak w filmie. Tylko że to nie film, a pasta. Bójka kończy się. Jakaś poobijana kobieta doczłapuje się do reportera i kamerzysty.
Jak mam czuć się bezpiecznie w kraju, który nie pozwala mi decydować o sobie? Przed chwilą pobiłaś tę młodą dziewczynę krzesłem, krzyczę, bo wszystko widziałem. Błąd! Co dzieje się na marszu, zostaje na marszu. Znikąd nadlatuje cegłówka. Znaczy po obudzeniu się mam podejrzenia, skąd nadleciała. Po marszu ani śladu. Został syf i kilka zniszczonych transparentów oraz ta zadeptana dziewczyna. Sprawdzasz wszystkie kieszenie. Uff, na szczęście spotkałeś morderców, a nie złodziei. Obok ciebie pojawiają się jakieś kwadratowe cienie. To ten sprzedawał wieszaki. Jest z nimi, mówi bezzębny. Szybka refleksja. Podnoszę się. Gdzie tam? Ja je dla was trzymałem, chłopaki. Patrzą po sobie. Ich oczy zdradzają poddawanie mózgów nieludzkim obliczeniom. Obok przechodzi horda podobnych. Transparenty, aborcja to morderstwo, Bóg, honor, ojczyzna, Polska dla Polaków. Tureckie swetry tylko dla Turków. Dają im wieszaki. Podpalicie je i możecie rzucać w aborcjonistki. Tłumaczą na prędce. Cieszą się. Swój chłop. Dają mi piwo. A co tam? Proszę, by dali ci chociaż piątkę za wieszak. Żaden z nich nie ma floty. Wydali na kepsy po wczorajszym marszu przeciwko imigrantom. Macham ręką. I tak już jestem zarobiony. Krzyczą, by dojebali tym kurwom od ciebie. Mówię ich językiem, bo sam wcale tak źle o nikim nie myślę. Machają mi na pożegnanie. Czytałem gdzieś, że w ewolucji nie przetrwa najsilniejszy, a ten, co najszybciej się dostosowuje. Jestem dumny ze swoich przodków. Odpalam stream na żywo. Chcę wiedzieć, jak zakończy się spotkanie obydwu grup, a za blisko nie podejdę, bo się boję. Ale naparzanka. Aborcjonistki jeszcze niedawno krzyczące, że aborcja jest bezpieczna, konstatują, że chyba jednak nie. Ze strony osób poleciały wieszaki. Dresy odrzuciły im je, ale zapalone. LOL, ale hardcore. Widocznie oni też wychodzą z założenia, że jak coś od kogoś dostaniesz, to odpłać mu się z nawiązką. Kroczyła policja. Pałują wszystkich jak leci. Okazuje się, że funkcjonariuszy nie karmiono od 3 dni, by byli bardziej wkurwieni. Moje nowe, piękne miasto zamienia się w Helmowy Jar. Czy jestem za aborcją? Uważam, że każdy ma prawo do życia, ale jak patrzę na te zwierzęta, to gdyby na każdym z nich rodzice dokonali aborcji, dziś byłby to całkiem spokojny, słoneczny dzień. Bogatszy o kilkadziesiąt tysięcy idę do McDonald'sa. Zamawiam wieśmaka powiększonego z kolą. Wszystko w środku ozdobione jest w tęczowe flagi. Siadam, biorę bułę w ręce i wzdycham tęsknie, oglądając dekoracje. Nie mogę się doczekać marszu, który odbędzie się za tydzień. A wy?